Czy wiesz, że? Czyli co zrobić z resztkami? Dobra. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest e, bardzo dziwny, dlatego że będę niszczył swoją sutannę. E, ktoś się zapyta dlaczego. No moja sutanna już ma swoje lata, jest wyświechtana, wygląda fatalnie. No i teraz pierwsze pytanie, co zrobić z taką sutanną, która jest dosłownie no już trochę sfatygowana. Każdą rzecz, która jest poświęcona, powinniśmy przede wszystkim spalić. I teraz, jeżeli nie macie takiej możliwości, to bardzo bym prosił, żebyście skontaktowali się z waszymi proboszczami e, i powiedzieli, że macie rzeczy, które są poświęcone, z którymi nie wiecie, co zrobić. I gwarantuję, że księża <laughs> zajmują się taką utylizacją, więc się tym kompletnie nie przejmujcie. I jeżeli byłoby to dobrze, no to nie ma problemu. Ja swoją sutannę prawdopodobnie spalę, no bo tak trzeba, bo to jest poświęcona. Ale są rzeczy, których się nie da spalić. I chwila. Dajmy na to, pojawiają się krzyże. Krzyżyki, które gdzieś się pojawiły. Dostaliśmy je od znajomych, nie wiemy co zrobić, trochę się wyszczerbiły. Co w takim razie możemy zrobić? Nie możemy tego wyrzucić do śmieci. To zaznaczam wszystkim. Co powinniśmy z tym zrobić? Powinniśmy to zakopać na cmentarzach. Bardzo często zdarza się, że właśnie cmentarze to są miejsca, gdzie jest poświęcona ziemia i tam powinny się znaleźć wszystkie możliwe poświęcone figury, które są zdezelowane, których odpadły na przykład ręce, e, które zostały jakoś zniszczone. One tam powinny zostać zakopane. Dlatego, że nie mamy prawa my jako święcone rzeczy wszystkie wyrzucić. Po prostu to byłaby jak, dosłownie jak profanacja. Nie powinno być takiego czegoś. Natomiast jeżeli my to zakopiemy, to w tym momencie nie ma najmniejszego problemu. Natomiast jeżeli znowu macie problem, bo nie wiecie jak to zrobić, gdzie to można zrobić, czy czasami mnie nie będą ścigali na cmentarzu, bo będę szedł z łopatką i z wiadrem starych rzeczy, dewocjonaliów, w tym momencie skontaktujcie się z księżmi, księża wam dokładnie powiedzą, gdzie to można zrobić, w jakie to jest miejsce i nie ma najmniejszego problemu. Tak samo jeżeli chodzi o różańce. Ilu to z nas nie miało sytuacji, że się rozerwał różaniec? Chwila. To jest różaniec mojej mamy, miałem go naprawić, chyba się nie da. E, odpadł krzyżyk w każdym bądź razie. Co w takim razie z takim różańcem zrobić? Jak myślicie? Brawo, spalić. To jest najlepsze. Natomiast jeżeli się pojawia, że ten różaniec jest metalowy, to co robimy? No rewelacja, zakopujemy na cmentarzu. Czemu to jest takie ważne? Dlatego, że pamiętajcie, że każda rzecz jest poświęcona, poświęcona Panu Bogu. I nie możemy jej wyrzucić do śmieci, tak samo jak księża nie mogą sutanny wyrzucić do śmieci, mimo że już jest sfatygowana i jest stara, tylko w tym momencie musimy zadbać o to, żeby nie trafiła w niepowołane ręce. A poza tym spalenie czy zakopanie na cmentarzu to jest wyraz naszego szacunku i czci do Pana Boga. Przecież On, święcąc nasze różańce, sutanny, czy krzyżyki, czy różne dewocjonalia, Powiedział, że będzie z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Jest tym, który nas chroni. I gdy my mamy poświęcone rzeczy, to w tym momencie czujemy obecność Pana Boga w swoim życiu. Mam nadzieję, że czujecie. I w tym momencie nie, po, nie możemy zrobić takiej rzeczy, że wyrzucimy to wszystko. Natomiast pierwsza rzecz, co powinniśmy zrobić, to zadbać o to, żeby to było także uświęcone. I ostatnia, ostatnie sformułowanie, co zrobić, jeżeli na przykład moja babcia była bardzo wierząca i miała bardzo dużo pism świętych, obrazków i tak dalej. Większość kościołów ma taką możliwość, że przynosicie takie rzeczy do kościoła, dajecie księdzu i ksiądz najczęściej umieszcza w jakimś punkcie kościoła, żeby osoby, które potrzebują Pisma Świętego, potrzebują jakiegoś ładnego obrazu czy krzyżyka, żeby sobie wzięły do domu. Natomiast jeżeli są to właśnie rzeczy stare, które się niczego nie nadają, dajcie albo sami spalcie to, albo dajcie księdzu, który się tym zajmie. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Wiele takich rzeczy mamy w naszych domach, które no już są stare i się do niczego nie nadają. Może warto jest także o nie zadbać. I jeżeli jest możliwość, to je odnowić. Piękne rzeczy są, zwłaszcza te przedwojenne figurki, które jak są odrestaurowane, są naprawdę perełki. Więc zastanówcie się czasami, sami, sami chcielibyście tego zrobić. Trzymajcie się, zachęcam Was do subskrybowania, do komentowania i do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.